Tutaj jest ten duży budynek, o którym mówiła mamuśka. Pogadajmy z jego mieszkańcami. Hej, człowieku, byliśmy tu pierwsi, czego chcesz? Zauważyłem, że dzieci w norze nie mają gdzie mieszkać, a ten budynek świetnie się do tego nadaje. Z tego powodu jestem tu, by objąć go w posiadanie. Czekaj, czekaj, co? Nie możesz mówić poważnie. Wyglądam na kogoś, kto żartuje? Potrzebujemy dużego budynku do stworzenia sierocińca. Jedynym problemem jesteście ty i twoi przyjaciele. Moment, chcesz nas eksmitować? To nie jest fajne. Walcz z systemem, człowieku. Tak właśnie to zrobimy. Walka z systemem. No tak, teraz w zależności od poziomu retoryki możemy ten quest rozwiązać na trzy sposoby. Jeśli poziom retoryki jest bardzo niski, to jedynym sposobem jest wystrzelanie ich wszystkich. Jeśli jest tak na średnim poziomie, chyba 50, to można ich przekonać, żeby po prostu sobie poszli. A jeśli jest na wysokim poziomie, tak jak my mamy, to można ich przekonać, żeby nie tyle się wynieśli, co pracowali też w tym sierocińcu. Więc tak, przekonajmy ich do tego. Posłuchaj, masz dwa wyjścia. Pierwsze z nich jest opuszczenie tego budynku drogą pokojową. Rozstaniemy się, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Alternatywnie możecie opuścić ten budynek w workach na zwłoki. Okej, bez nerwów, ale w takim razie gdzie my się mamy podziać? Nie mamy innego miejsca. Być może tego pożałuję, ale czy nie jesteście zainteresowani pracą dla sierocińca? Jeżeli wszyscy obiecacie tu sprzątać, to w zamian dostaniecie darmowe jedzenie i trochę pieniędzy w zamian za pracę tutaj. Brzmi świetnie! Powiem o tym przyjaciołom. Człowieku, możesz na nas liczyć. Nie martw się, z nami te dzieciaki są bezpieczne. Dobra, idziemy teraz do mamuśki, poinformować ją o postępach. Przy okazji jeszcze załatwimy ten quest z tymi drinkami. To tak, najpierw tutaj. No i jakim cudem jej whisky jest taka tania? Ma aparaturę destylacyjną.
Co? Aparaturę? Niech ją szlag. Masz tu swoje 100. Dostaniesz dodatkowe 500, jeśli zniszczysz jej sprzęt. Tak, teraz możemy pójść i zniszczyć oczywiście ten sprzęt. Albo możemy go przekonać, żeby kupował od niej. Wtedy dostaniemy więcej punktów doświadczenia, niż gdybyśmy poszli zniszczyć ten sprzęt. Nie, mam lepszy pomysł. Kupuj go od niej. Jest tańszy niż w Nowym Reno, więc zarobisz więcej pieniędzy. Może masz rację, porozmawiam z nią, dzięki. Tak, i mamy awans. Teraz mamy perk do wyboru. Ten jest całkiem ciekawy. Pomaga w walce. Nasza postać się błyskawicznie podnosi, jeśli upadnie. No i jeszcze ten. 2 dodatkowe punkty przy każdym awansie. Wezmę to. Mamy 23 punkty. Retoryka na 100. Może ze 2 punkty na otwieranie zamków. I teraz będę inwestował w naprawy i nauki ścisłe. Nie przydają się tak często, ale czasami bardzo pomagają w rozwiązywaniu różnych questów. Okej. Idziemy jeszcze tutaj. Udało mi się porozmawiać ze skwaterami. Byli skłonni się przenieść tylko po zawarciu umowy. Powiedzieli, że się przeniosą w zamian za żywność i możliwość pracy w sierocińcu. Mam nadzieję, że nie będą sprawiać kłopotów, bo ich pomoc na pewno się przyda. Cóż, pozwól, że skontaktuję się z kilkoma przyjaciółmi i zaczynamy. Zajrzyj do dzielnicy mieszkalnej za kilka dni, sierociniec będzie już działał. Tak się cieszę, jeszcze raz dziękuję. Proszę, ten posiłek na mój koszt. <laughs> Dzięki. O, i 1000 PD. Teraz możemy jeszcze zajrzeć do dzielnicy mieszkalnej. Powiedzieć temu chłopakowi. Cześć, udało się? Po rozmowie z mamuśką udało nam się otworzyć sierociniec w dużym budynku na północny zachód stąd. Mamuśka powinna skończyć przygotowania w ciągu kilku dni.
Naprawdę? To cudownie. Dobra, no jeszcze 500 PD za to. No to zajrzymy tu za kilka dni. To znaczy, no nie wiem, czy za kilka dni. Jak wrócimy z wioski Sulika. Wtedy zobaczymy, czy sierociniec będzie już działał. I czy dzieci znikną z ulic Nory. Tak, popatrzmy na status. Tak, wszystkie questy wykonane, oprócz tego samochodu. Więc pójdziemy teraz do wioski Sulika. Tylko najpierw poczekajmy sobie do pełnego wyleczenia. Przygotujmy jeszcze bronię. Załadujmy. I drugą broń też. Ta broń będzie na mniejszych przeciwników, ta na większych. No to idziemy. Albo zajrzyjmy sobie jeszcze do Klamat. Coś sobie może tam kupimy w tych sklepach. O, Kaga! Tym razem twoje szczęście się skończyło. Jak już cię zabiję, pójdę spalić Arroyo. Poddaj się, a twoja śmierć będzie szybka. Tak, możemy teraz przekonać go, żeby dał nam spokój. Ale wtedy już byśmy go chyba nigdy nie spotkali. Dlatego wybierzemy walkę. A masz. O nie, Sulik oberwał. Wow. Krytyk. No to teraz już chyba Kaga ucieknie. Nie, jednak. Jednak jeszcze walczy. No, uciekaj. A masz. Tym razem udało ci się wygrać. Ale jeszcze się spotkamy. <laughs> Hehe, nie mogę się doczekać. Przeładujmy broń i poczekajmy do pełnego wyleczenia. Idziemy dalej.
O, pójdziesz z nami, starcze. Zostawcie nas w spokoju. O kurde. Zbrodniarze. Jeszcze się kiedyś spotkamy. Zapłacicie za swoje zbrodnie. O nie. Biedni ludzie. Dobra, uciekamy. Teraz tutaj jest skrzynka, której chyba wcześniej nie ruszyłem. Tak. Zajrzyjmy jeszcze do osady traperów. Tutaj jest jeszcze domek, do którego możemy się włamać. <laughs> Drzwi otwarte. I mamy tu skóry. O nie. Przeładowany jestem. Wik. Weź parę rzeczy. Te łopaty dużo ważą. To jeszcze weź. Okej, powinno wystarczyć. Okej. No to teraz kupimy nowy pancerz dla Sulika. Nie tędy. A nie, dobrze było tędy. Tak, kupimy pancerz dla Sulika, a kurtkę damy Wikowi. O nie, nie ma pancerza. Ekwipunek handlarzy zmienia się losowo co jakiś czas. Może w drugim sklepie będzie.
Jest! Dobra, za to skóry, takie noże i to jeszcze taka broń. Okej, wystarczy. Zaraz, a może jeszcze linę weźmiemy. I jeden nóż. Teraz Sulik.
What you be need?
Weź ten pancerz. Tylko że jeszcze najpierw
You got it, friend. You got it, friend.
zdejmij ten pancerz, co masz na sobie. Oddaj to. I załóż ten. Skórzany. A kurtkę damy Wikowi. Najlepszy pancerz. Okej. Teraz broń i możemy iść dalej. No to idziemy do wioski Sulika. O, spotkanie. Świnioszczury. Słabe zwierzątka. I jeszcze jeden. Zobaczmy, może tu coś znajdziemy w tym namiocie. Tu jakaś skrzynka. Nie, pusta. Nie, nic nie ma. Idziemy dalej.
O! O proszę, trafiliśmy na lokację specjalną. Resztki wieloryba. Kwiatek. To jest nawiązanie do książki i filmu Autostopem przez Galaktykę. Jest taka scena, co dwie rakiety zamieniły się w wieloryba i w kwiatek. To co to? A, jakiś złom. Ciekawe, czy to dalej będzie, jak wyjdziemy stąd. Czy będzie można tu wrócić? Tak. A, mamy następne. Jacyś kanibale walczą ze skorpionami. Ciekawe, czy nas zaatakują. Najpierw zaatakujemy skorpiony. A sporo walczących istot tu jest. Może się trochę przeciągać ta walka. Trafiony. Ech, uchylił się. O, nas idzie zaatakować.
Jeszcze dwa skorpiony zostały. O nie, Sulik trafił jednego z tych. Nie Sulik, tylko ten, Wik. No i zobaczmy, zaatakują nas? Tak. Tylko nie wiadomo, czy przez to, że Wik trafił przypadkiem jednego z nich, czy tak po prostu nas atakują. Ale to są kanibale, więc raczej na pewno by nas zaatakowali. Giń. No giń. No. Dwóch zostało. No, pokonani. Zobaczmy. Trochę noży sobie pozbieramy. Niepotrzebnie kupowaliśmy te noże. No tu nam się trafiły. No ale skąd mogliśmy wiedzieć? Jeszcze jeden powinien być. Sulik, odsuń się. No teraz ten znowu tu. No, już nie wyciągniemy to spod tych skorpionów wszystkich. Dobra, idziemy. Następne spotkanie. O nie. Jaszczurki. Złote gekony. Ich skóra jest bardziej wartościowa. No mnie trafił.
Ech, noc jest. Spada nasza celność. Jak jest ciemno. Wreszcie padł. Ale jeszcze dwóch. A masz. Podniósł się. A masz. Dobra, już mamy dwie skóry. Zaraz będziemy mieli jeszcze jedną. Pudło. Podejdźmy jedno pole. Trafiony. I trafiony. No znowu mnie trafił. Dobra, zabieramy skóry. Idziemy.